Siemanko, siemanko, z tej strony Teinrix i dzisiaj kolejny odcinek z Toilet Tower Defense. Dzisiaj przetestujemy sobie na Endless Mode Mewing TV Man. Chciałem to zobaczyć, jak on sobie poradzi solo, ale do tego weźmiemy jeszcze trochę jednostek boostujących i będzie to Leprechaun, kameraman. On tutaj da mi troszkę zasięgu, on daje zasięg, więc to będzie chyba 10% zasięgu. Do tego weźmiemy DJ Speakermana, który mi da 15% damage'u. No i weźmiemy jeszcze szefa dla Slowa, no i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Taki jest plan. Oczywiście jeszcze bierzemy Santę, żeby troszkę kasy zebrać. A, no i oczywiście lecimy na autoskipie. Chcę sprawdzić, jak on sobie poradzi cały czas na autoskipie, więc zaczniemy sobie oczywiście od Santy, jednego, drugiego, trzeciego. Ustawimy ich tutaj z boku. I co, i co, i co? Pierwszy Santa sobie tutaj stanie, drugiego Santę postawię, a potem ten Mewing TV Man. Jako pierwszy on musi stanąć tutaj, bo jeżeli tego nie zrobię, no to padnę bardzo szybko, a tego bym nie chciał. Także idzie pierwszy wave, drugi wave już nie pozwolę mu przejść, także stawiamy Mewing TV Mana, a nie, jednak postawię trzeciego Santę postawię, bo bez tego nie zdobędę tyle kasy, ile potrzebuję. Także trzeci Santa stoi. Dlaczego Mewinga nie mogę postawić? O dobra, postawiłem go troszkę nie w tym miejscu, co chciałem, ale najwyżej potem go przestawimy, jak już będzie naprawdę dużo kasy. Na razie powinno to ładnie wszystko wyjść. Tutaj jedna jednostka przeszła, nie jest źle, nie byłem przygotowany na postawienie jej tak szybko. No i przeleciało mi co nieco. Dobra, teraz oczywiście Santa idą w górę jak najszybciej. W międzyczasie Mewing musi też mieć upgrade, bo do 10 wave'u poradzi sobie, ale później będzie już troszkę ciężko. Więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie za sekund 5. No i na 9 wave'ie już musiałem Mewinga wbić na wyższy level, bo dwie jednostki by mi się tutaj prześlizgnęły, także Santa dwóch mam na trzecim, trzeciego na czwartym. No i lecimy dalej. Teraz szybko staram się Santy wbić do przedostatniego levelu i Mewing tutaj powinien dać sobie radę. Zobaczymy tutaj na tym rogu, jak mu pójdzie. Ile ty tutaj potrzebujesz kasy? 2,5 tysiąca, a tutaj po tysiaku potrzebujemy. Dobra, chyba mogę poczekać, aż Large Glasses Toilet tutaj przejdzie i będę widział, jaki ma damage. I czy trzeba go upgrade'ować? Chwila, na pewno mogę sobie jednego Santę już teraz upgrade'ować. Nie jest źle, ale Mewing musi iść level wyżej, bo jednak nie da sobie rady. Także mamy level 3, teraz mogę się skupić na Santach już na pewno, zobaczmy, tak jest, teraz idzie to bardzo szybko, bach, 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 pięknie, poleciał. Także Santa, lecimy Santa chyba na maksa, zobaczymy, czy damy radę Wymaksować Santy, zanim Mewing pójdzie wyżej. No i jesteśmy na wave'ie 20. Ostatni Santa mi został do upgrade'u, ale najpierw się wezmę za Mewinga jednak, bo tutaj jest Mutant dwójka i może go nie ogarnąć. Zobaczmy, jak to pójdzie, chociaż jak go będzie zatrzymywał, no to będzie spoko. Tylko czy na pewno to wystarczy? To jest jednak 171 tysięcy. Oj, ma troszkę dużo życia, więc najpierw Mewing na maksa, teraz Mutant na pewno padnie, no i na końcu Santa na ostatni level. No i później będzie ciężko, bo powiem szczerze, nie wiem, jakie zasięgi Leprechaun ma dobry zasięg, więc tutaj mniej więcej wiem, gdzie go ustawię, ale jeżeli chodzi o DJ-a, gdzie by go postawić? Spróbuję go postawić gdzieś tutaj. Mam nadzieję, że to wyjdzie. Leprechaun może być nawet tutaj. On będzie dobrą jednostką w tym miejscu, bo nie można go zestunować, więc będzie tutaj damage robił. Zasięg mu się zwiększy gdzieś aż dotąd, przynajmniej tak mi się wydaje, a jednostki się jednak będą zatrzymywały, żeby go zestunować, więc on sobie stanie tutaj. No i może zaczniemy od upgrade'u go na maksa. Chwila, gdzie będzie ten zasięg? Zobaczmy. Dobra, zasięg jest idealny, pięknie, nawet tutaj coś atakuje. No i pięknie, super, nawet się nie spodziewałem, że będzie tak fajnie. O, widzicie, jest range plus 10, także tutaj nawet zobaczcie, jaki ten range się zrobił. Wypas. Dobra, czy ta jednostka tutaj zostanie? Jeszcze nie wiem, zobaczymy z czasem. Na razie zajmijmy się tutaj może. Sięgasz? Sięga, dobra, jest plus 15% damage'u, bardzo mi się to podoba. Autoskip cały czas włączony, chciałbym zauważyć. Także teraz wydaje mi się, że tutaj będzie idealnie, jak tutaj poustawiam te wszystkie mewingi jeden za drugim. Postaram się wszystkie tutaj ustawić jak najciaśniej. Dobra, ustawione, tutaj mamy te wszystkie jednostki, tutaj 5, 4, tutaj jest jeszcze jedna jednostka. No i zobaczymy, jak to teraz wyjdzie. Wszystkie są w zasięgu. O, nawet na to nie patrzyłem. Dobra, wszystko się ładnie udało. No i zaczynam upgrade'ować te mewingi. Zobaczymy, jak to teraz wyjdzie. Jak ten zasięg tutaj będzie sięgał. Troszkę kiepsko tutaj na tym zakręcie, no ale nic nie zrobimy. Dalej się nie da w tą stronę postawić, więc tak musi to zostać. Mamy tylko 10 range większy, więc no, powinno być całkiem spoko. Zaczynam upgrade'ować wszystkie po kolei, żebym miał wszystkie wymaksowane. Troszkę kaski mi brakuje, ale to dopiero 32 wave. Zobaczymy, jak daleko zajdziemy nimi na autoskipie. Wydaje mi się, że powinno być bardzo daleko. Chwila, o czymś zapomniałem. No jasne, zapomniałem tutaj o moim szefie. No i to nie jest dobre. Gdzie by teraz szefa umieścić?
Ty masz zasięg duży. Spróbuję szefa tutaj zmieścić gdzieś na róg. Więc jednej jednostki będę się musiał pozbyć. Ale dobra, na razie, jako że tutaj sobie dajemy radę bardzo ładnie, damage jest dobry, to mewingi zostają. No i jak upgrade'uję wszystkie, jak już będę usuwał Santy, to wtedy zajmiemy się tym szefem, ale całkowicie o nim zapomniałem, a to jest bardzo ważne, żeby go postawić, bo jednak ten slow się tutaj bardzo przyda. W połączeniu ze stunem tych mewingów to będzie ideał. To będzie ideał. Przynajmniej w mojej głowie to będzie działało przepięknie. No i jeszcze nie mam wszystkich jednostek upgrade'owanych na maksa, ale mamy wave 40. Tutaj poleci glitch, więc warto zobaczyć, jak to się tutaj sprawdzi z tym glitchem, ale na razie bardzo ładnie to wygląda, bo wszystkie jednostki tutaj się zatrzymują zaraz na początku i <laughs> daleko nie zalatują. Nie wiem, czy tutaj gdzieś jednostka jakaś doszła, no ale zaraz zobaczymy, gdzie jest ten glitch. Glitchu, gdzie jesteś? O, jest glitch. Zobaczmy, jak daleko zajdzie. Coś mi się... Oj, no nie, no widać, że daleko nie zajdzie, więc na chwilę obecną bardzo ładnie to idzie z tym damage'em, które mają te mewingi i z tym stunem. Chociaż wiadomo, one bardzo dużo damage'a nie mają, ale ten stun to jednak zrobi swoje, zatrzymuje te jednostki w miejscu i można je fajnie powybijać. Dobra, jeszcze jedna jednostka, potem poczekamy troszkę na tą kasę, jakieś 30 tysiaków, może 40 i będziemy usuwali wszystkie santy. Mamy 42 wave, cały czas na autoskipie. No moim zdaniem elegancko to idzie. Tutaj mamy maksa, 15 tysiaków mamy nazbierane, więc jeszcze chwila. No mam już 37 tysięcy, więc czekam do skipa, już trochę minęło tego wave'a, więc czekam do skipa, właśnie 43 tysiaki i mogę wszystkie santy usunąć. No i teraz najważniejsze, gdzie postawić tego Santę? Może, gdzie by was postawić? Chwila, gdzie ty masz zasięg, chłopie? Nie widać nawet, ty? Ciebie widać, ty masz elegancki zasięg, muszę przyznać. Dobra, może tego Mewinga jednego spróbuję ustawić gdzieś, chyba że nie Mewinga. Chyba że szefa tutaj ustawię gdzieś na środeczku. O, gdzieś tutaj. Dobra, mamy szefa. Mam nadzieję, że będzie fajny slow. Będzie idealny slow. Zobaczcie na to. Ten cały kawałek jest zeslowowany. Wypas. Dobra, to jest idealne miejsce dla szefa. Dobra, teraz jeszcze dwa mewingi muszę ustawić gdzieś. I się zastanawiam, czy jednak tutaj. Chyba tutaj będzie dobre miejsce. Mewing raz. Dobra, jest idealnie. Zobaczcie, cały zasięg. Dobra, dobra, dobra. Gdzie by jeszcze tego ostatniego przestawić, albo ustawić, nie przestawić. Czy ja cię zmieszczę gdzieś tutaj? Na chwilę się na zielono pojawiłeś. No i ja bym chciał cię tu postawić gdzieś. Postawię cię gdzieś? Szef się obrócił, niedobrze. Dobra, ale może tutaj jednak, co?
O, tutaj, dobra. Myślę, że będzie dobrze, jak go upgrade. No nie, no jest idealnie. Dobra, super. Wydaje mi się, chociaż nie, no jakieś jednostki tutaj będą atakowały jednak. Czy ten Leprechaun jest w dobrym miejscu? Chyba tak. Dobra, zobaczymy, jak to wyjdzie. No mam maksa jednostek teraz postawione. Tutaj jakieś stuny wchodzą. Skąd te stuny? Żeby z tak daleka on strzelał w moich mewingów? To niedobrze, to ja bym musiał je jednak przestawić tutaj do tyłu. Dobra, i mamy przestawione tutaj mewingi, nawet bardzo ciasno można ustawiać, więc całkiem fajnie się tutaj zmieścił, jak się podwracały w tą stronę, wypas. Teraz tak, tego mewinga tutaj jednak zostawię, bo plan był taki, żeby ten Leprechaun łapał te stuny i on złapie je, znaczy się przejmuje stuny, nie jest stunowany, ale te jednostki się zatrzymują, stunują go, bo jest pierwszy. Ten szef i mewing jest schowany, więc całkiem ładnie. Mamy 60. wave, gdzieś tutaj jest boss. Ja tutaj włączę może ten boss bar i zobaczymy, jak on pada. A, tutaj dopiero jest. Dobra, czyli boss dopiero wchodzi. Zobaczymy, jak ten damage w niego będzie wchodził. Massive Bass of Ofen idzie całkiem ładnie. Pięknie, cudownie. Dobra, i lecimy tutaj. Jak ten damage wchodzi? No moim zdaniem pięknie wchodzi, zobaczcie. Zobaczcie, z 13 milionów, jak to pięknie znika, aż się, no nie mogę w to uwierzyć, jak to te mewingi to wszystko niszczą. Wypas. I zobaczcie, jest 21 minut, a jesteśmy już na 63 wave'ie. Wypas. Cały czas na autoskipie. To mi się podoba. To mi się podoba, ideolo. Zobaczmy, jak daleko zajdzie. Oj, chyba, o, w zasadzie tutaj przejdzie dosyć ładnie, bo tutaj nie mamy już zasięgu. Wszystkie jednostki tutaj w zasadzie przejdą, tylko szef tutaj będzie bił to w koło. Dobra, z szefem jest jeszcze taki trik, że można tutaj jednak klikać sobie i on będzie rzucał te pizze we wszystkie strony i slowował. To nie jest głupie. <laughs> To trzeba wykorzystać, także ja sobie tutaj będę teraz stał raczej i klikał na przemian, żeby on sobie rzucał we wszystko i slowował. Mimo tych stunów, to to się bardzo przydaje. No i jesteśmy już na 69 levelu. Troszkę nam damage'u powoli brakuje. Zobaczcie, te Giant Smooth Toilet już tutaj troszkę dalej przechodzą, ale cały czas atakują właśnie tego Leprechauna, więc spoko. Przechodzą, przechodzą, ale padają. Na szczęście padają. Mamy już 70 wave. Zobaczmy, jak pójdzie na 79, 70 wave'ie. Podejrzewałem, że będzie dobrze, ale nie, że aż tak dobrze. Także zobaczmy, jak daleko zajdziemy teraz z tymi mewingami. Kurczę, bardzo fajna jednostka, to mi się <laughs> bardzo podoba, jak to może wszystko w koło bić, jak dobrze ustawimy, no to może być naprawdę fajnie. O, dobra, tutaj może być mały problem, bo damage'u już więcej nie będę miał.
Tutaj mam tylko 15% na plusie. No i te mewingi będą miały problem taki, że Giant Turkey Toilet stunuje wszystko w koło, a ja nie postawiłem żadnej jednostki, która odstunuje te jednostki. I tutaj będzie malutki problem. <laughs> Zobaczmy, jak sobie z tym problemem poradzimy. Tutaj wszystko wybijemy bez problemu. O, właśnie, wszystko dostało stuna, ale żyjemy, <laughs> bijemy dalej. Scientyści padną. O, zobaczcie, one się faktycznie... Aha, tutaj akurat się obrócił, bo dostał stuna, ale faktycznie działa to tak, jak mówię, że tutaj się zatrzymują, żeby go zestunować, tego mojego Leprechana, więc idealnie to działa tak, jak powinno. Mamy 73 wave już. Ten Giant Turkey gdzieś tutaj lata, o tutaj, więc jeszcze stuny będziemy zbierali, niestety, więc dopóki nie rozwalimy Giant Turkey, no to będzie kulawo. Dobra, wszystkie stuny weszły i schodzą stuny, dobra. Teraz Firsta, weź ich trochę tutaj zwolnij. Dobra, teraz Lasta i Strongest. Aha, Strongest jest taki sam, no to Weakest może. Dobra, o zobaczcie, to jest fajne. To jest fajne, o, albo nie jest fajne. Dobra, poszedł, padł. Dobra, glitch. Glitch jest przerąbany, ale dobra, zatrzymały się tutaj glitche na chwilę, więc idealnie. Potem by się tutaj też zatrzymały, mam nadzieję, więc nie było tak strasznie, bym powiedział. <laughs> Nie było tak strasznie. Zobaczymy, jak to teraz wyjdzie, bo stuny obrywamy. Tutaj te jednostki przechodzą, niestety. Może je teraz wybijemy, tylko że ten Turkey Toilet coś mi nie chce paść. Chwila, tutaj wybijamy, wybijamy, tutaj stuna nie zdobędziemy. Dobra, Giant Turkey jeszcze raz nas zestunuje. Niestety. Dobra, i teraz padnie. Czyli teraz wrócimy do wybijania wszystkiego w koło. 77 wave, nie no, wypas. <laughs> Podoba mi się. Czy Giant Turkey rozwalimy? O, Smooth to... Uuu, weź no tutaj, zeslowuj to wszystko. Chłopie! Last, nie, Strongest, Strongest, nie, ja nie wiedziałem. Dobra, first, first, first. Dawaj firsta. O kurczaki, robi się niebezpiecznie. Ha, 78 wave. Czy damy radę do 80 dojść? To będzie teraz problem, bo te jednostki za daleko zaszły. Oj, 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 oj. Giant Smooth Toilet mi tutaj zaraz zestunuje. Frost padnie, dwa Giant Smooth. Oj, kurczaki. Oj, kurczaki. Dobra, tutaj nic nie przejdzie. Teraz te dwie jednostki, to jest problem. Stuny obrywamy. O, o.
Jaki wy macie zasięg? No macie trochę zasięgu, ale czy to rozwalimy? 80 wave! 80 wave po raz pierwszy i czy damy radę to zniszczyć? Oj nie. Nie damy rady, chyba że stuny wejdą. Nie, nie daliśmy rady. Tutaj już zasięgu nie mamy, dobra. <laughs> No to teraz tylko wyciągamy jak najdalej. Przestawianie już jednostek nie ma raczej sensu, bo już tego nie ogarnę lepiej. Także teraz tylko jak najdalej zajdziemy. Może teraz Dual Cargo damy radę rozwalić? Chyba nie. Oj, chyba nie. Giant Smooth Toilet przejdzie. Dobra, to będzie... O, 80... Okej, 82 wave. Dual Cargo jest słabym bossem, ale nie zdążymy go rozwalić, zanim Giant Smooth Toilet wejdą. Dobra, także pięknie. Zaliczyło mi tylko 77 wave'ów, 27 minut, 27,5. To jest bardzo fajny czas moim zdaniem, także jak na taką jednostkę, bo to jest tylko legenda, to jest naprawdę spoko i wszystko na autoskipie. Jeżeli bym tam zwolnił na jakimś 75 wave'ie, bym autoskip wyłączył, no to myślę, że jeszcze można by kilka wave'ów przejść. Mam nadzieję, że odcineczek się podobał. <laughs> Jeżeli tak, zostawcie subika pod filmikiem. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, zostawcie łapkę w górę. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Hej!